Okej, cześć, siemaneczko, uszanwanko, serdelki. Z tej strony oczywiście najedzona Panda Games. E, witam was w kolejnym odcinku Panda Crafta. Intro. Okej, dzisiaj pokażę wam domek, który już zrobiłam. Y, sufit z półpłytek i zajmiemy się mebelkami. No, pozwólcie tylko, że coś najpierw sobie tu zje, zjem, przekąszę i tak dalej. Teraz tak, zrobiłam sufit z półpłytek, ale że mam wyłączony smooth lighting, to jest taki ciemny, niestety, niestety, ale nie będę tego włączać, bo to mi bardzo, bardzo zacina grę. Tam zrobiłam sobie waypointik, tam są krowy i dzisiaj będziemy się zajmować mebelkami oraz będziemy budować most. E, dokładnie. Więc tak, mm, mam y, dwa mody na mebelki. Y, są nimi y, Jamie Furniture Mod oraz Bibliocraft. I jak się robi toilet? Musimy mieć kwarc, a nie jestem pewna, ale chyba do kwarcu trzeba się wybrać do Netheru, więc łazienkę sobie zrobimy kiedy indziej. <laughs> Dokładnie. Yy, tak, co by sobie tu zrobić? Elektryczne. Nas na takie coś nie stać. Yy, my sobie możemy zrobić taki zwykły. O, bardzo, bardzo łatwo się to robi i nas nawet chyba stać. Nie do końca. Dobra, musimy iść po drewno. I właśnie chcę zrobić... A może najpierw chodźmy spać? Okej. O, no dobra. Uh, two iPods loaded for PandaCraft. Okay. Idziemy sobie tam i tak, powiem wam teraz, gdzie chcę zrobić most. Tutaj sobie zrobiłem takie schodki. Trosz, troszkę tutaj zmieniłem wygląd mojego domku. I chcę sobie zrobić tam most. Yy, tutaj chyba nie muszę, tylko tutaj dirtem potem zalepię jeszcze. I tak, yy, chodźmy sobie tam, bo tutaj są jakieś slimy, mi się generują w ogóle. Okej. Bo właśnie tutaj trzeba przepływać, a to i tak będzie króciutki mościk, więc dużo tego drewna nie zmarnujemy. Co sobie zrobiłam, jak widzicie, powtarza mi się waypointik, ta są krowy. O, tam są krowy. A nam się przydadzą krowy na plecaczek. Bardziej by nam się przydały konie, bo z nich więcej skóry dropi. Ale nie ma tu koni. Niestety. Czy wziąłam w ogóle dirta, żeby się podsadzić, czy coś? Czy jestem po prostu bardzo genius i tyle.
Pozwólcie, że ja co... No. Tutaj, ym, nie wiem ile drewna zebrać na ten fence. Dobra, na razie nam tyle wystarczy. Zróbmy sobie patyczkę. Eee, Okej, tyle nam wystarczy. Patyczkę. O, dobra, sadzonki do przepalania, bo węgiel mi się skończył. I ogólnie zrobiłam jeszcze... Enderman. I zrobiłam jeszcze sofę. Mm, tam z wełny, uzbierałam troszkę wełny sobie. Chyba tam trzeba było sześć mieć. Y, a tutaj się dużo we-, wełniaczków respi, więc to by nie było takie trudne. Dam tu półpłytki. Na przykład uciekamy przed zombiakiem. Albo nie, przed czymś strasznym. Przed... No przed czymś strasznym, no. I no nie, nie mamy po prostu jak zamknąć drzwi, to to nam bardzo, bardzo pomoże. Ciekawe, czy jak tu gdzieś damy, to czy się tu rozświetli? Nie. Nie, to nie. Dobra, to robimy sobie te fency, fency. A jak się robi fency? Nie, fence to nie. To by musiało być fence. Okej, tak się to robi. Chwilę, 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 nie ogarnęłam. O, właśnie. Mm, jeszcze sobie tylko zróbmy. Dobra. I teraz mamy takiego czegoś dwanaście. Jak mam to usunąć stąd? Czekajcie. A, już chyba daba. Dama, dama. I to sobie tutaj damy koło naszego domku. Jakoś tak tutaj. Mm. Ładne to było, tak taki amerykański. Mm, tak. Miałam nagrywać dzisiaj z kamerką, ale jednak się tak nie stało, bo, bo mi się nie chce na kamerki nagrywać. Hihi. Dobra, tutaj, o. Jedna kratka i dopiero tak. No to chyba nam nie starczy. Ale nie chcę, żeby to wyglądało brzydko. No. Nie wiem, czy tak może być. Chyba nie jest zbyt. Tu by jeszcze wypadało to zrobić. Albo wiecie co? Usuńmy to. Weźmy sobie dirta z domku, jeżeli mamy w ogóle. Mm. No dobra, siedem. Niech będzie. I tak, i tutaj musimy zrobić podobnie, czyli, czyli, czyli to w ogóle wszystko usuńmy. Dobra, i tak, tutaj ma nic nie być. Tutaj też, tylko tu. Tu są zalepmy.
No, tak jest lepiej. A czy można z tego zrobić furtkę? Chyba nie. No dobra, to nie zrobimy sobie furtki. Ale chcę jeszcze zobaczyć... Mm... O, właśnie to chcę zobaczyć. Jak to się robi. No to jeszcze, to jeszcze nas na to nie stać. Musimy zrobić do tego jakąś wiedźmę i mieć troszkę szkła i to najważniejsze, że... A ja was, fajnie, super. Um, tak, tu sobie schowamy, schowamy. O, o. Aha, właśnie, to bierzemy, to bierzemy. Może płotki też weźmiemy. Bo będziemy robić... Idziemy w... No, muszę sobie siekiera zobaczyć. Bo będziemy robić ten most. A najpierw zróbmy sobie siekierę, żeby jeszcze drewno nazbierać. Dobra. Drewno sobie stąd weźmiemy. A wziąłem... Tak, wziąłem dirt. No to w ogóle tu jest jakieś porządku. O, tu mamy w ogóle dużo piasku. Hello. Czemu ja tu nie zbierałam wcześniej? Będzie, już mamy szkło, o. O. O, także to niby tak przypadkowo, no nie, ale... Ale jednak dirta, dirt pozbierany. No. I pijatkdę. Myślę, że ten most będzie jakiegoś... Tutaj właśnie, gdzie jest ten... Ym, gdzie jest to takie... Wy, wyciągnięte, że tak powiem. Nie wiem, jak to nazwać. Yy, tak, ale może tu jest jakieś duże drzewo? To jest chyba takie, takie spoko. Tu by się przy... Właśnie, nie wiem, Treecapitator czasem się przydaje, czasem nie, ale właśnie to zauważyłam sytuację, gdzie się przydaje, ponieważ tu są drewno tak, że tak powiem, ukryte i tutaj trzeba sobie włączyć na fancy. Tutaj i tak nic tu nie widać. What the fuck? O, już wiem, co trzeba zrobić, tak. Mm, other, other details, trees. Okej. Okej. To sobie zebrzemy, chciałam powiedzieć, ale dobra. Nie wnikam. Zebrzemy se. E, tak, mamy. No, tyle nam chyba wystarczy. Tam są... O, jaką fajną czopką. Chyba jakiś, nie wiem, ślimak, co to jest? Jajko, jajeczko nam się nie przyda, ale mamy sadzonki do przepalania. I jeszcze, i jeszcze. Dobra. I... O jest. Ścięło mi.
Tu sobie, żeby było tak fajnie. Okej, i myślę, że mm, to będzie wyglądać tak, że to się tutaj zacznie, a na tamtej wyspie tam się zacznie. Dokładnie. Więc bierzemy sobie drewno i zaczynamy budować most. Ja w ogóle nigdy nie budowałam mostu w Minecraft, w Minecrafcie. Także wybaczcie mi, jeżeli coś tam zwalę. No, nie wnikam też w dwuznaczność tego, tej mojej wypowiedzi, ale, ale co tam. Tu by sobie schodki wypadało zrobić, tak żeby się jakoś ładnie, szybko, super wchodziło. Jeszcze. Schodki zawsze się przydają. Tutaj nie można tego połączyć. No, można. I tu jest takie wejście na ten most. O. No dobra, i ładnie. Przynajmniej dla mnie mi się tak wydaje. <laughs> Dobra, i tu się wchodzi. Tutaj jeszcze troszkę damy do góry. Ach. A wiecie co? Może mam jeszcze lepszy pomysł. Może to z półpłytek by zrobić. Mam jeszcze ich troszkę w domu. Nie te, nie te, Jezu. O mały włos bym nie zrobiła płytek naciskowych. Dobra, ale to mi się chyba bardziej przyda. Znaczy, nie przyda, tylko Jezu. Płytki chyba... Jezu, płytki, tak, płytki. Mm, te pół bloki będą lepsze, tak mi się wydaje. Okej. I nie będzie wtedy trzeba też dawać schodów. Hej, good idea, good idea. Tutaj sobie, o, fuck. To jest trudne. Więc tu sobie może postawmy dirta. Mini platformę z dirtu. Z dirciocha. Okej. Mm, tak. I tu, o, w ten sposób sobie postawmy te półpłytki. O, jak to wygląda. No dobra. A teraz bardziej w tą stronę. Kurczę, nie umiem chyba budować ładnie w Minecrafcie. Tutaj też trzeba to zobaczyć. O. Tak, dokładnie. Tu jest trzy na dwa. Tutaj będzie też. Fuck. Okej. Chyba to nie będzie tak strasznie jakieś trudne. Mm. Mam nadzieję. Mm.
Jak ja mam co zrobić, żeby to było tu? Mm. Czyżby to było... Był taki trik? Tylko że mm, zawsze jak się usuwa, się usuwa cały blok. Jako cały blok się usuwa wtedy. O, to wiem, to muszę sobie zrobić półpłytki z czego innego. Chodźcie się przespać do domu, bo już się robi ciemno i sobie weźmiemy półpłytki na, na chwilę, zrobimy z czego innego. I wtedy będzie łatwiej. Chyba, chyba to jest, chyba to o to mi chodzi. Znaczy nie chyba o to mi chodzi, tylko na pewno. Czy z tego się robi półpłytki, czy tam zapomniałem, jak to się nazywa. No, na szczęście się robi. Dobra, chodźmy spać. Ale się, się wyspałam, kurde. Mm, i sobie to dajmy. Ja, fuck. I płyniemy, na razie musimy tu przepływać, a zaraz będzie most. Na serio to chyba nie potrwa długo. Nie wiem, no może jakieś dwie godziny, nie, żartuję. Mm. Fuck, no tego się tak nie da zrobić. Serio? No dobra, tutaj damy. Ach, no dobra. Już, już jak tak trzeba, to niech tak będzie. Seriously? Chodźmy sobie jeszcze jedno drzewko ściąć. Może możemy... O, sadzonka do przepalania. Czyli to jest mój taki węgiel. Sadzonek. Sadzonek, no tak. Genius. <laughs> Genius znowu. Teraz sobie to przeróbmy i jest pięknie. Myślę, że ten most to będzie jakiś taki ugly, ugly, ugly. Yy, taki tutaj już będzie. Okej. Co będzie w ten sposób i chyba to jakoś wygląda. Mam nadzieję. Ale tutaj, tutaj, tutaj to mi się nie podoba. To będzie trzeba to potem płotki chyba czy coś zrobić. Kurczę, no. To jest brzydkie. Dobra, na razie nam może wystarczy.
Eh. Chcę, żeby nie było to jakieś strasznie brzydkie, ale też żeby było... Chodzi tutaj najbardziej o to, żeby nie, nie, żeby nie pływać koniecznie. No tak. Jeszcze padłam, no dzięki. No za mną, dzięki. Po prostu dzięki. To trzeba tu jakoś ogarnąć, żeby nie było takie brzydkie. Może właśnie schodkami. Zaraz nam się skończy drewno. I dzięki. Po prostu. Hmm, to tak. Nie będzie. To tutaj trzeba usunąć. Też. Ten dirt potem usuniemy, na razie nam się jeszcze przyda. Chyba. Mm. Też schodki, czy, czy jednak może nie zbyt. Nie zbyt. To tutaj półpłytka jeszcze da. No. Mniej więcej to ma właśnie tak wyglądać. A tutaj już może być tak na płasko, nie muszę już tego w żaden sposób yy, dawać do góry. O, fuck, nie tam. Okej. Jeszcze trochę tą stronę. A, a. Hmm. Dobra, pięknie. Tu. Tu. Zaraz będzie być. Chwilę, teraz muszę obliczyć, ile to jest kratek tutaj, ten, te takie wejście do góry mostu. A jest będzie jakoś tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, dobra, to będzie raz, dwa, trzy. Muszę zatrzymać trzy kratki przed tym. To chwilę, to... Nie, bo chcę, żeby to było jakoś tak, żeby tam, na tej, po, tej, po tamtej stronie było identycznie jak tu. Więc muszę to sobie tu ogarnąć. No zaraz sobie tu zróbmy przejście z dirtu. Czy ja mam w ogóle peacefula czy coś? Nie, to się bardzo cieszę. Myślałam, że mam peacefula, bo w ogóle mi glutek nie spada. Yy. Tak. Tutaj takie przejście. Ach. Na pół kobu. To jest kobl z tych półpłytek. Fuck. Nie umiem. Jestem U O B.
O, już wiem, jak to zrobić. Żeby tu tego nie było. Tak, to trzeba usunąć. No nie? O, fucking. Teraz mam te półpłytki swoje. Teraz muszę to jakoś... Nie, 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 nie. Nie. O. Yeah. Genius. I jestem mądra, jestem się dumna, udało mi się to, to w końcu. Jestem się dumna, udało mi się to w końcu ogarnąć. Będzie dużo montowania, kurde, już mnie stopy bolą, ała, <laughs> bo miałam, siedziałam po turecku. Okej, i tak tu mają być trzy kratki, więc tak, ja sobie zaznaczę. Mam dwa bloki, dzięki, raz, dwa, trzy. Tutaj mam skończyć. O, czekaj, o. No właśnie. Tu w ten sposób. I tutaj jest taka linia, gdzie mam skończyć. A. Tu już muszę skończyć. Tu już będziemy schodzić. Chociaż może, może nie będę tego robić tak samo jak tam. To będzie takie na spontanie. No dobra, tak chyba nie mam już półpłytek tak dużo. Trzeba oszczędzić. W, w ogóle nie mam dużo płytek, no w ogóle. W ogóle jest tu ich mało. Okej, i z tego co wiem, to to miało być trzy na dwa i jest. Tutaj. Tutaj. O. Jeszcze to zaraz sobie oświetlimy. Dobra, i teraz to trzeba usunąć. Bo mi się zaraz łopata skończy. A właśnie. Więc idziemy sobie zrobić łopatę. Okej, ziomeczki, tak więc łopata jest już zrobiona, a teraz my tu kończymy. Co nie potrzebne, to też na zobacz. A tutaj sobie zniszczymy wszystkie bloczki, kobla, czy tam półbloczki, whatever. Wiecie co, może w ten sposób? Tylko... Dobra, już niech tak będzie. Proszę bardzo. Łopata, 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 łopata.
Się będzie dłużej kopać pod wodą, ale, ale już trudno. Mam w ogóle jeszcze to jedzonko jakieś? Nie jestem pewna, mam. Więc musimy je przekąsić. Bo zostały nam tylko trzy głodki. A tu usunąć. I. Okej. I jest gotowe. Teraz sobie tu oświetlimy. Żeby nie było tutaj tak ciemno i żeby nam tu, tutaj potworki nie, się nie respiły i nie przechodziły przez most. A tu też postawię. Co mi to? Oczywiście, po co? Jaki? Jaka czopka. I jeszcze weźmy sobie tą pochodnię. O tu właśnie. I już teraz oświetlajmy most. To... Nie można tu stawiać, seriously. O, to wiem, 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 wiem. O, tu, o, no właśnie. A. O, wiem, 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 wiem. Tu zrobię takie słupy. Tu zrobię na chwilę, o, żeby mogła tu wejść. Zaraz się ściemni, fuck. A może... Dobra, na razie chodźmy spać. Może to całe zrobić z płotków. Chyba tak by było lepiej. Więc, więc trzeba zrobić dzisiaj płotki. Hmm, nie mogę nawet iść spać. Zabraniają mi. Hmm. I tu już właśnie śpimy. My się obudziliśmy. I robimy patyki. I teraz robimy płotki. Dużo płotków. I czy tutaj nam nie zostawi? Nie zostały nam płotki, ale może nam się tyle starczy, kurde. O. No takie dwa słupy może. O. Pięknie.
O, brawo. Fuck, nie chcę tego tu stawiać w właśnie. Wcale tego nie chcę tu stawiać. Oni wszystkich oszukują. Okej. Zostało nam pięć płotków. Zobaczymy, czy starczy. Starczy, jak to pomniejszymy. Mam nadzieję, że starczy, jak to pomniejszymy. Jeszcze jedno. O, tak właśnie ma być. Tam jest zblokowane, ale... Ale już cicho, no. Nic, nic nie było. Jeszcze. Czym ja kopię? Kopię. Kopię, tak, kopię. Super, że ja kopię drewno. Fuck you, seriously. Ja... O, dobra. Hm. Myślałam, że tam są dwa, dwa płotki, ale jednak nie. Ten odcinek się nagrywa już jakieś pół godziny. O, fuck. Jeszcze tutaj... O. O, jeszcze tutaj teraz dajemy pochodnie i, i to tyle. I most skończony. Myślę, że będziemy się już zaraz żegnać. Bo tutaj oczywiście nie można stawiać, no kurde. Zostały mi cztery pochodnie. Dobra. Idziemy do... O, jeszcze tam kara crafting zabierzemy. Tutaj będziemy przychodzić po drewno i po kru... O, właśnie jeszcze chodźmy yy, wymordować te krowy i wtedy sobie możemy możemy już iść do domku się żegnać. Tu też możemy sobie zrobić most, ale to kiedy indziej. Wow, co on ma na głowie? Twy? Czy tam ona? Nie znam jej płci. Biego. Ja mam skóry. Jedną, wow. Dobra, można już usunąć tego waypointa. I lecimy do domciu. Mm, dokładnie. Krowki zapite, ale choć dużo skóry na mnie wydropiło. Abym chciała, bo skóra jest super. Co? Okej, w każdym razie nie wnikam, nie wnikam. Chodźmy sobie do domu. Odłóżmy wszystkie temki niepotrzebne. Tak, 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 tak. Tak. A to nam jest akurat potrzebne. I torcza. O, właśnie szybko ten fotel postawię, ale gdzie? Pytanie. Mam was pytanko, gdzie postawić ten fotel? Mm.
Więc tak, może y, tutaj to jest odpowiedź A, tutaj B, tutaj C, a tu D. Ja bym najchętniej chyba tak jakoś tak tu postawiła, a potem jakbym miała drugi, bym tu postawiła. Ale nie wiem, decydujcie. Ja idę. Idę sobie, kurde, nie wiem, idę. Gdzie idę? Idę się z wami żegnać. Siema!